Witam Cię bardzo serdecznie w dzisiejszym nagraniu, gdzie jak w to lato łączymy przyjemne z pożytecznym. Pożytecznym dlatego, że mam dzisiaj dla Ciebie totalny hit z Rossmanna. I moja droga, jest to hit za dziesięć złotych z groszami, który, jak jeszcze pokażę Ci taki mały trik, starczy Ci na dłużej. Jednak zanim przejdę do tego produktu, chciałabym nadmienić, że nie będzie to produkt, który będzie dla każdego. I tutaj co ja mam na myśli? Dla kogo nie będzie to produkt? Nie będzie to produkt dla osób, które mają problemy z barierą hydrolipidową, czyli innymi słowy również z trądzikiem, albo ta skóra jest jakaś przesuszona. Nie będzie to produkt dla osób, które obecnie korzystają na przykład z retinolu bądź z kwasów. Nie będzie to również produkt dla osób, i tutaj uwaga, na konsultacjach kosmetycznych, właśnie, jeżeli chcesz się na takie kosme-, kosmetyczne konsultacje ze mną umówić, link oczywiście pod filmem, kontakt tylko i wyłącznie na maila. I na konsultacjach kosmetycznych, wracając do tematu, zdarzyło się kilkakrotnie tak, że zgłaszały się do mnie dziewczyny i kiedy wypełniały ankietę, jak wygląda ich obecna pielęgnacja, w pielęgnacji pojawił się na przykład retinol pomieszany z kwasami, które pojawiały się w pielęgnacji między dwa do trzech razy w tygodniu. Jeszcze dwa razy w tygodniu dodatkowo pojawiał się peeling. Oczywiście bariera hydrolipidowa tam nie istniała i w tym momencie, jeżeli są to takie osoby i popełniają ten błąd, a nie miały nigdy ze mną konsultacji i nawet nie wiedzą, że w ten sposób nie należy postępować i dodadzą sobie produkt z Rossmanna, ten, o którym dziś powiem, który jest tutaj koło mnie, to tylko jeszcze sobie pogorszą całą sprawę i będzie źle. Dlatego tutaj ja wytłumaczę, jak ten produkt używam, w jaki sposób ja z niego korzystam, nie korzystam z niego codziennie i tutaj, żeby nie było tak, że mm, poszłam, kupiłam, a nie wiedziałam. Myślę, że to warto o tym mówić, żeby jednak, yy, no, nawet jeżeli ktoś jest takim nie do końca świadomym konsumentem, żeby yy, tą świadomość trochę złapał. Więc kochana, o czym mowa? Jest to produkt z firmy Isana i nie jest to do końca kosmetyk, ponieważ są to płatki kosmetyczne, ale to nie są takie zwykłe płatki kosmetyczne, bo teraz możesz sobie pomyśleć, płatki kosmetyczne za dziesięć złotych, co ta dziewczyna oszalała? Nie. Więc ja Ci tutaj pokażę, możesz zrobić sobie screenshot Clean and Peel Isana. I to są płatki kosmetyczne, które są z takimi motylkami. Widać motylki? Widać. I do czego są te motylki? Te motylki to jest oczywiście peeling, moja droga. I teraz sobie pomyślisz, no ale po co takie płatki i tak dalej. Więc ja Ci zdradzę e, sposób, w jakich ja z, w jaki <laughs> ja z nich korzystam. I zanim to powiem, jeszcze chciałam Ci powiedzieć mój mały trik. Ja sobie te płatki przecinam na pół, w związku z tym zamiast mieć tych płatków czterdzieści, ja mam ich oczywiście osiemdziesiąt. Ten płatek, jak widzisz, on jest całkiem spory. Więc w związku z tym, w jaki sposób ja korzystam z tych płatków. Oczywiście nie korzystam z nich codziennie, absolutnie nie.
Ale jak nakładam makijaż, taki na przykład jak dzisiaj, ponieważ specjalnie dla Ciebie jeszcze nie ma tego na kanale, ale już jak po moich testach będzie, testowałam e, oczywiście kosmetyki z najnowszej serii z A A od Magdy Pieczonki. I jak widzisz, ten makijaż taki tutaj chciałam nałożyć trwały, żeby on się długo trzymał. I wtedy bardzo ważną rzeczą jest, że przed nakładaniem takiego makijażu, żeby tą twarz jednak, no właśnie, troszkę złuszczyć, ale żeby to nie było takie nadmierne złuszczanie, bo nie chcemy, żeby nam się oczywiście tutaj coś działo pod tym makijażem i tak dalej, i tak dalej. A co gorsza dla osób z trądzikiem, żeby właśnie ten peeling gdzieś tam, e, porobił nam ranki, porozwalał te tutaj wypryski, brzydko mówiąc, i gdzieś tam potem nam się to wszystko rozniesie, a już makijaż na pewno się nie nałoży. Dlatego ja sobie taki płatek dzielę na pół i wtedy, mając już dwa, właśnie dwie takie części tych płatków, robię sobie oczywiście taki mini peeling i tutaj mam tonik na tym płatku, rzecz jasna, no i czekam na wchłonięcie, no i oczywiście potem dalej przygotowuję twarz pod makijaż i już możemy działać dalej. Także ja w ten sposób korzystam z tego produktu. Ja wiem, że to jest bardzo krótkie nagranie, ale wolę krótko i do sedna i oczywiście tutaj, yy, korzystam z tego produktu z Rossmanna, naprawdę świetny gadżet. A zanim jeszcze przejdę dalej, to chciałabym Ci tylko opowiedzieć, że oczywiście jeżeli chcesz nie tylko nakładać makijaż i, e, że tak powiem, ukrywać jakieś niedoskonałości makijażem, to możesz zajrzeć do mnie na w w w kropka zawsze młoda kropka com, gdzie uczę Cię, jak, no właśnie, zredukować widoczność zmarszczek, pozbyć się istniejących już ma-, zmarszczek, działać prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, pozbyć się podwójnego podbródka i oczywiście ukształtować piękny owal twarzy. Więc jeżeli chcesz się lepiej ze sobą poczuć, zadbać o siebie, a tego nikt za Ciebie nie zrobi, oczywiście nabrać pewności siebie i iść w ży-, w życiu odważnie i do przodu, to serdecznie Cię zapraszam na w w w kropka zawsze młoda kropka com, gdzie możesz skorzystać z moich autorskich kursów tapingu twarzy, z darmowej lekcji tapingu twarzy i oczywiście zdradzam Ci podane na tacy azjatycką tajemnicę piękna, czyli, e, tajemnicę wiecznie młodych Azjatek i oczywiście chodzi o masaż bańkami, którego również uczę Cię na w w w kropka zawsze młoda kropka com. Dlatego zanim będziesz szukać rozwiązań na zewnątrz, zadbaj o siebie od wewnątrz. I to bardzo chciałam Ci przekazać. E, I tak jak mówiłam na początku tego nagrania na temat właśnie tych naszych płatków, świadomość konsumencka zawsze u mnie na pierwszym miejscu, dlatego muszę Cię uświadomić, że żeby tutaj dobrze wyglądać, nie wystarczy działać jedynie od zewnątrz, trzeba działać również od wewnątrz, tak jak mówiła to, e, oczywiście japońska beauty guru Chizu Saeki, którą wielokrotnie cytowałam Ci już na kanale. Kochana, nie ma co przedłużać. Jeżeli potrzebujesz mojej pomocy, wiesz, gdzie się zgłosić, konsultacje kosmetyczne, link pod filmem i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!